Dzień dobry, witam Państwa niezwykle ciepło i serdecznie i oczywiście jak zwykle we wtorek zapraszam na swój program dotyczący przede wszystkim ziół, tego jak je stosować i jak sobie radzić w różnego rodzaju schorzeniach, gdzie na przykład medycyna ta nasza akademicka nie może sobie poradzić. Chcę Państwu ocalić przede wszystkim, ili Państwo ocalić od zapomnienia te wszystkie rzeczy, stare przepisy, które od dawna stosowały nasze babcie, nasi dziadowie. Dlatego stąd właśnie te programy o ziołach, o ich właściwościach nie tylko leczniczych, ale również i magicznych, kochani. Myślę, że zainteresuje to Państwa. A co dzisiaj, kochani? Dziś przede wszystkim na temat jałowca, ponieważ jest jeszcze czas, kochani, żeby zbierać te tak zwane owoce jałowca, czyli te szyszkojagody. To jest taka teraz jeszcze odpowiednia pora, żeby po prostu coś z nich fajnego zrobić, ponieważ po prostu jeśli chodzi o owoce jałowca, to zbiera się właśnie je nawet do lutego czy do marca i po przemrożeniu mają jeszcze więcej tych cennych właściwości leczniczych. Oprócz jałowca postaram się Państwu przybliżyć temat jarzębiny, czyli jarząb pospolity, kochani, ponieważ to jest tak, że jak dzwonicie do mnie Państwo i pytacie mnie o różne rzeczy, ja potem po prostu staram się włączyć do swoich programów te odpowiedzi, ponieważ wiadomo, że przez telefon nie można zbyt udzielić obszernej odpowiedzi, w związku z tym po prostu potem w czasie programu opowiadam o tych rzeczach. Zbieram, zbieram temat, potem mi się to wszystko uzbiera i stąd potem są tematy moich programów. Oczywiście nie tylko to, ponieważ jeszcze wiele osób zwraca się do mnie, jeśli chodzi o koncentrację, o kłopoty z koncentracją, jeżeli mają. Chodzi o to, że po prostu zbyt są emocjonalne i na przykład tak jak jedna z pań, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, ma problemy ze zdaniem egzaminów na prawo jazdy. Zresztą nie tylko ta pani, wiele osób pyta, co zrobić. Pozdrawiam serdecznie panią Helenę. Wiem, kiedy ma ten egzamin, trzymam za nią kciuki, ale dzisiaj postaram się nie tylko dla pani Heleny, ale i oczywiście dla wielu z Państwa powiedzieć, co zrobić, żeby na przykład przed takim egzaminem tak mocno się nie stresować, co włączyć do jadłospisu i tak dalej. Mam nadzieję, że ze wszystkim zdążę. Chciałabym jeszcze przybliżyć Państwu temat alkoholizmu według medycyny chińskiej, ponieważ to się też bardzo powtarza. Oczywiście Kilka miesięcy temu ja na ten temat mówiłam, jak medycyna chińska widzi ten problem, ale pytacie cały czas Państwo, w związku z tym nie zaszkodzi przypomnieć. Czyli jeszcze raz serdecznie witam, Izabela Frąckiewicz i oczywiście zapraszam na swój program. Dziś, kochani, o jałowcu, o tym pięknym krzewie, drzewie. Jako drzewo dochodzi nawet do 10 metrów wysokości, jako krzew mniej więcej do 3 metrów. Oczywiście ten mój już nie ma tych szyszkojagód, czyli owoców, które macie Państwo za moimi plecami. Jest po prostu cudowny. Właśnie takie ciemne, dojrzałe jagody zbieramy. Ja już oczywiście swoje jagody, czyli owoce jałowca zebrałam. Najlepiej jest, kochani, żeby, no trudno jest w śniegu zbierać, prawda, te owoce, ale możecie Państwo jakąś folię podłożyć po prostu pod swój krzew i wtedy zbieracie, zrywacie to bądź wstrząsacie i to wszystko pada na folię bądź jakiś materiał i wtedy oczywiście jest o wiele łatwiej to zbierać, niż jakbyśmy to zbierali pojedynczo, część by spadało nam po prostu do śniegu i wtedy gubilibyśmy te jagody, te owoce, więc w ten sposób ułatwiamy sobie różne rzeczy. A za nami jeszcze co? Cudowna pajęczyna największego tkacza na świecie, czyli pajęczaka, cudownie tka, pięknie wyglądają pajęczyny, zwłaszcza rano jak się wyjdzie, kiedy jest jeszcze mokro, albo jak śnieg jest i zostają pajęczyny, one z takimi kroplami wody, to cudownie wygląda w każdym razie. Cudna rzecz i za mną również owoce jałowca. Jak sama nazwa wskazuje, jałowiec, czyli wyjaławia, stąd jego nazwa. Ma właściwości właściwie dezynfekujące i oczyszczające, a tak naprawdę od wielu wieków jest i był stosowany w medycynie ludowej. Wierzono, że przede wszystkim nie tylko leczy, ale również chroni. Chroni od wszelkiej zarazy. I kiedy na przykład po wsiach, po miastach, często miasta się nawiedzała zaraza, to właśnie z jałowca, liczne epidemie, kiedy po prostu panowały, to wtedy z jałowca stawiano takie zapory, na przykład przed miastami, na rogatkach, przed wsiami. Wierzono wtedy, że po prostu jeżeli się postawi takie zapory z krzewów jałowca, z krzaków jałowca, z gałęzi, to ta zaraza po prostu nie przejdzie do tego miejsca. Zatrzyma jałowiec, po prostu zatrzyma zarazę. Palono jednocześnie gałązki jałowca, żeby po prostu zatrzymać zarazę. Kochani, jałowiec ma wiele rzeczy, które dezynfekują, więc też w tym było wiele mądrości ludowej. Palono również takie gałązki jałowca przy łóżku chorego, aby pozbyć się zarazków. On po prostu wyjaławiał.
Również odświeżał powietrze w izbie, gdzie na marach leżał zmarły, dezynfekował, wprowadzał, ma bardzo dużo olejków eterycznych, stąd i powietrze nie było takie właśnie duszące, kiedy przebywał na marach zmarły. A w magii ludowej gałązki jałowca, przetwory z jałowca stosowane były do wypędzania wszelkiego rodzaju zła i przede wszystkim zabrudzeń energetycznych. Jałowiec wchodził w skład mieszanek oczyszczających i ochraniających. Zresztą do dziś wchodzi w skład tych mieszanek, ponieważ ma nie tylko olejki energetyczne, eteryczne, dezynfekujące, ale również ma jałowiec takie igiełki, czyli wszelkie roślinki, które posiadają takie igiełki, wszelkie te roślinki służyły wtedy i teraz też zresztą do oczyszczania, do przede wszystkim pozbywania się, do ochrony i do pozbywania się zabrudzeń energetycznych, mili Państwo. Właściwości lecznicze przede wszystkim takie, że polepsza trawienie, to jest pierwsza sprawa, do tego jeszcze hamuje nadmierną fermentację w jelitach, czyli jeżeli mamy z tym problemy, jeżeli mamy właśnie jakieś takie zaburzenia cały czas, nadmiernie nam to pożywienie fermentuje w jelitach, to oczywiście jałowiec, zwłaszcza owoce jałowca, stosuje się wtedy, żeby właśnie zlikwidować tą nadmierną fermentację w jelitach. A do tego jeszcze od dawnych czasów był dodawany do napojów i do napitków. Przecież w dawnych czasach robiono też taki napój z jałowca. Piwo właściwie robiono z jałowca. Do tego jeszcze, jakbyśmy tak popatrzyli na jałowiec i energetycznie, to on wytwarza taką bardzo pozytywną energię, jednocześnie bardzo dobre pole energetyczne. A co za tym idzie, mili Państwo, ja myślę, że on w ogóle powinien być sadzony na przykład w pobliżu domów. Nie będę już opowiadała Państwu o cechach osób, których drzewem opiekuńczym jest jałowiec. Od razu przejdę do właściwości przede wszystkim jałowca. Tworzy się taka szyszko-jagoda w okresie dojrzewania, która dojrzewa dopiero jesienią następnego roku, czyli to jest tak, w pierwszym roku tworzy się mała szyszko-jagoda, ten zaczątek owocu. I dopiero w przyszłym roku z tego zaczątku, z tej szyszko-jagody powstaje ten prawdziwy owoc jałowca, który wykorzystuje się przede wszystkim w lecznictwie, czyli przede wszystkim owoce i te ciemnofioletowe, które macie Państwo za moimi plecami. One muszą być dojrzałe, one muszą mieć właśnie taki kolor, a zbiera się późną jesienią aż do wczesnej zimy. I oczywiście suszy się w suszarniach ogrzewanych, mili Państwo.
Co jeszcze zbiera się i co jeszcze przede wszystkim szyszko jagody, czyli te owoce jałowca, wykorzystuje się w lecznictwie, ale jeszcze do tego owoce jałowca wykorzystuje się do uzyskiwania tego olejku eterycznego, ponieważ on ma również wiele cennych zastosowań leczniczych. Cóż znajdujemy w jałowcu? Przede wszystkim olejki eteryczne, które są, bardzo dużo ich jest, które mają też fantastyczne właściwości i bakteriobójcze, i oczyszczające, i dezynfekujące, kochani. Prócz tego jeszcze znajdują się garbniki w owocach jałowca, w gałązkach jałowca, które mają, podobnie jak na przykład liście orzecha bądź kora dębu, właściwości przede wszystkim takie, że ściągające, czyli zawierają bardzo dużo garbników, substancje żywiczne, woski, te wszystkie rzeczy. W owocach jałowca znajduje się bardzo spora ilość też soli mineralnych i związków cukrowych, kochani, i tych kwasów organicznych. Ze wszech miar ten środek, czyli owoce jałowca, gałązki jałowca, mają wiele cennych właściwości, stąd właśnie, czyli przede wszystkim działanie mają moczopędne, ze względu na obecność flawonoidów i tych olejków eterycznych, w których znajduje się taki olejek, który zwiększa ilość wydalanego moczu przede wszystkim. A jeżeli zwiększamy ilość wydalanego moczu z organizmu, to tym samym z naszego organizmu te wszystkie toksyczne rzeczy się wydalają, od chociażby takie jak jony sodu, jony chloru oraz kwas moczowy, czyli jałowiec. Jeżeli mamy zbyt dużą ilość kwasu moczowego, na przykład w naszych stawach, kochani, to jak najbardziej powinniśmy właśnie stosować przetwory z jałowca po to, żeby na przykład przy dnie moczanowej, kiedy jest zbyt duża ilość tego kwasu w naszym organizmie, w naszych stawach, przetwory z jałowca po prostu pomagają nam wydalać te wszystkie rzeczy, czyli właściwości moczopędne, niezwykle silne i niezwykle dobroczynne dla naszego organizmu. Należy jednak, kochani, ja ostrzegam Państwa, należy jednak pamiętać, że zbyt duże ilości przetworów z jałowca mogą spowodować podrażnienie, kochani, nerek. Czyli musimy z tym uważać. Jeżeli mamy właśnie niezbyt dużo, w miarę, wszystko w miarę, tak jak każde ziółko, musimy wszystko stosować w miarę. Oczywiście największe przeciwwskazanie do stosowania owoców jałowca to są kobiety w ciąży, absolutnie. Jałowiec ma również cudowne działanie bakteriobójcze na te wszystkie szczepy bakterii w drogach moczowych i w przewodzie pokarmowym. Te wszystkie szczepy, których trudno nam się pozbyć. I często to jest tak, kochani, że jeżeli stosujemy jakieś antybiotyki, ponieważ właśnie mamy jakieś problemy związane ze stanem zapalnym w drogach moczowych, w organizmie, to po prostu Po stosowaniu antybiotyków często zostają jeszcze liczne szczepy bakterii i po prostu jałowiec, owoce jałowca stanowią taki przykład współdziałania z antybiotykami w stanach właśnie zakażenia, na przykład dróg moczowych, ponieważ antybiotyk, kiedy stosujemy, niszczy szczepy bakterii w bardzo krótkim czasie, lecz on nie wszystkie niszczy i tu wtedy kłaniają się przetwory z jałowca, ponieważ po tej antybiotykoterapii wchodzi właśnie, powinniśmy też zastosować przy tego typu schorzeniach po prostu przetwory z jałowca, aby uniknąć powrotu tego zakażenia, bo przetwory z jałowca niszczą całkowicie po odstawieniu antybiotyku właśnie, niszczą całkowicie te szczepy bakterii, one działają również moczopędnie i to wszystko zawiera jałowiec, czyli po stosowaniu antybiotyków dobrze jest jeszcze, oczywiście należy spytać lekarza, najważniejsza sprawa, skonsultować się z lekarzem i po stosowaniu tych antybiotyków potem jeszcze włączyć do działania przetwory z jałowca, bo on po prostu zniszczy resztkę tych bakterii odpornych na antybiotyk, bo to rzadko się zdarza, żeby te wszystkie bakterie przez antybiotyk zostały zniszczone. Oprócz tego działania bakteriobójczego, przede wszystkim jeszcze przetwory z jałowca działają fantastycznie żółciotwórczo, kochani, i ułatwiają nam przepływ właśnie żółci przez te drogi żółciowe. Zwiększa się również przy stosowaniu przetworów z jałowca, zwiększa się również wytwarzanie soku żołądkowego, a co za tym idzie, zwiększa się pobudzanie jelita, po prostu praca jelit się zwiększa, pobudza się pracę tych jelit, jednocześnie również zwiększa się wydzielanie potu, kochani, a wiadomo, że przez co pozbywamy się tych wszystkich toksyn, które mamy w organizmie. Przez pocenie również, prawda? Wydzielamy też te szkodliwe produkty przemiany materii, czyli nie tylko przez działanie moczopędne, ale również przez działanie zewnętrzne, czyli potu, który wychodzi nam przez skórę. W związku z tym to jest jak gdyby też działanie dwufazowe, czyli zwiększa się pot, wydzielanie potu, zwiększa się również wydzielanie tych bakterii i przez skórę, i przez nasze drogi moczowe. Też działanie moczopędne, też zwiększa się wydzielanie tych wszystkich szkodliwych substancji. No a olejek z jałowca też pięknie działa bakteriobójczo, czyli możemy również zastosować nie tylko same przetwory z jałowca, ale możemy zastosować na przykład olejek jałowcowy, który też pięknie działa bakteriobójczo, od chociażby w postaci kąpieli, od chociażby w postaci inhalacji, mili Państwo, czyli na gorącą wodę, parę kropli i robimy sobie inhalację, jeżeli mamy właśnie problemy, jeżeli tam gdzieś zalegają nam różne szczepy bakterii w naszym na przykład układzie oddechowym.
Jakie jest jeszcze działanie niepożądane, bo o tym też muszę Państwu powiedzieć, czyli zakaz stosowania nie tylko przez kobiety w ciąży, ale również proszę pamiętać, że zbyt duże dawki tych przetworów, wyciągów z owoców, jak również zbyt duże dawki olejku mogą spowodować na przykład podrażnienie błony śluzowej naszego przewodu pokarmowego i na przykład podrażnienie też nerek może być. Może być zbyt duże rozszerzenie, mili Państwo, naczyń krwionośnych i na przykład trzeba z tym bardzo, bardzo uważać. Należy zachować wielką ostrożność, a nawet zrezygnować z przeprowadzenia tego rodzaju kuracji wtedy, kiedy na przykład mamy zbyt w stanach zapalnych zbyt duży stan zapalny dróg moczowych, tak, kochani. Trzeba uważać, po prostu może podrażniać stosowanie zbyt wielkiej ilości tych owoców i przetworów z jałowca. Stąd dobrze by było po prostu przy tego typu problemach też skonsultować się z lekarzem, żeby tego nie było za dużo, żeby efekt po prostu uzyskany nie był odwrotny. Proszę o tym pamiętać. Również trzeba by było przeprowadzić próbę, bo olejek jałowcowy może na przykład podrażniać nam skórę i wywoływać różnego rodzaju zapalenia. Czyli najpierw przeprowadzamy test, mili Państwo. Robimy sobie test, na przykład gdzieś w zgięciu łokcia, prawda, i sprawdzamy, jak działa olejek jałowcowy na skórę. W mieszankach po prostu trzeba zobaczyć, chociaż on jest cudowną rzeczą, jeśli chodzi o na przykład wszelkiego rodzaju choroby reumatyczne, bo on pięknie działa, czyli wcieranie jak najbardziej, kochani, ale są osoby, które mają po prostu uczulenie na olejek jałowcowy, na przetwory z jałowca, stąd należy najpierw po prostu przeprowadzić test, a potem zastosować, bo po prostu on jest fantastyczny, jeżeli na przykład cierpimy na różnego rodzaju nerwobóle, czy różnego rodzaju bóle reumatyczne, jak najbardziej. A działanie pożądane, jest wiele wskazań do zastosowania. Przede wszystkim, jeżeli cierpimy na zatrzymanie wody w ustroju, jeżeli cierpimy na różnego rodzaju takie puchliny, prawda? Jeżeli na przykład w naszym organizmie nie tylko zatrzymuje się woda, ale na przykład jony sodu, to jak najbardziej, najbardziej jest wskazane, bo ma działanie cudne, moczopędne, bakteriobójcze, żółciotwórcze na te wszystkie rzeczy, również na obrzęki związane z niedomogą nerek, zaburzeniach trawienia również. I jakie robimy, kochani, przetwory? Ja tu mam jeszcze dużo rzeczy. Powiem Państwu, że tak naprawdę to już od XVI wieku pisano o jałowcu. To jest Wtedy również stosowano różne przetwory z jałowca. Pisano tak, że ma moc jałowiec rozpędzającą, trawiącą biegunkę, zastanawia, która przychodzi. Zastanowia, która przychodzi. Gdy uwarzysz jałowiec w wodzie, a onej wody dasz się napić ciepło, ocukrowawszy ją, piękny język, kochani, albo uwarzywszy jałowiec w wodzie, a z onej wody uczyń wannę, czyli do kąpieli, w której ma siedzieć chory do samego pępka, kochani, czyli pięknie działa, prawda? Też olejek jałowcowy jest dobry tym, którzy mają kamień w miechierzu, czyli w żołądku. Czyli dawniej jałowiec również stosowano. I tak właśnie o jałowcu pisał Falimisz, dawny, dawny medyk, dawny zielarz, który opisywał i różne ziółka, co należy z nimi robić, jak robić już w XVI wieku. W każdym razie dawniej z jałowca właśnie robiono różne przetwory, pito go, również robiono piwo i do dziś właściwie, jeśli chodzi o magię, to dodajemy do dziś gałązki jałowca do ziół święconych po prostu w Dzień Matki Boskiej Zielnej, kochani. On jest niezwykle silnie działa, potem taki bukiet gdzieś się przechowuje, na przykład za obrazem, chroni od piorunów, działa również ochraniająco energetycznie, kochani. Z takiego bukietu też wyciąga się różne ziółka, parzy, jeżeli mamy problemy energetyczne, a nie tylko energetyczne. Dawniej również parzono z niego, robiono różne napary i też ludzie pili oraz przede wszystkim zwierzęta gospodarskie, ponieważ wierzono, że taki bukiet ma nie tylko magiczną moc, ale również olbrzymią moc uzdrawiającą. Dawniej, czyli drzewiej, po prostu rozniecano drewnem jałowcowym obrzędowe ogniska, przede wszystkim na Kupałę, czyli noc, tak jakby dzisiaj noc świętojańską, najkrótszą noc, kochani, w roku. A jakie są przetwory z jałowca, jakie robimy przetwory? Przede wszystkim napar. Bierzemy sobie jedną łyżkę owoców rozdrobnionych, a jeszcze muszę Państwu powiedzieć, że musicie uważać, bo tak naprawdę świeże owoce mają w sobie różne szkodliwe rzeczy, których też należałoby się pozbyć, czyli najlepiej jest, to znaczy one, świeże owoce jałowca są bardzo mocno, silno działające. W związku z tym, kochani, ja bym Państwu poleciła, żeby najlepiej sporządzić z jałowca albo napar, albo winko jałowcowe. Oczywiście są też, mówi się o stosowaniu świeżych owoców jałowca przy zaburzeniach trawiennych, jak najbardziej, kochani, ale nie każdy może je stosować, ponieważ one działają bardzo silnie, więc ja bym Państwu polecała przede wszystkim winko jałowcowe, o którym zaraz powiem, Napar z owoców jałowca, które po prostu suszymy i do tego jeszcze kąpiel jałowcową, która pięknie również działa na cały nasz organizm. I oczywiście inhalacje różnego rodzaju działające również bakteriobójczo. Czyli pierwszą rzecz, jaką możemy zastosować, zbieramy jagody jałowca, suszymy, tak jak już mówiłam, w suszarniach ogrzewanych 35-37 stopni. To będzie najlepiej, kochani. Potem trzymamy, przechowujemy w torbach papierowych i potem sobie używamy. Robimy sobie napar. Bierzemy jedną łyżkę tych owoców rozdrobnionych. Właściwie, kochani, to możemy zrobić tak, żeby już mieć na przykład, bo dobrze by było pić sobie tak jedną szklankę, dwie dziennie w ciągu dnia, jeżeli mamy właśnie takie silne problemy. Potem, jeżeli już te problemy nie są tak mocne, tak silne, jeśli chodzi o trawienie, różnego rodzaju problemy z jelitami i tak dalej, potem możemy oczywiście zmniejszyć ilość. Ale bierzemy jedną łyżkę na półtorej szklanki wrzątku, tak mniej więcej, i wtedy dzielimy sobie to na dwie części i wypijamy w ciągu dnia. Owoce muszą być rozdrobnione, parzymy sobie 30 minut, uzyskujemy taki napar. Czyli półtorej szklanki wrzątku, jedna łyżka, jedna łyżka, spora łyżka. Parzymy sobie, zalewamy wrzątkiem i parzymy sobie około 30 minut pod przykryciem. Przecedzamy i wypijamy sobie w ciągu dnia, czyli dzielimy sobie te półtorej szklanki na dwie części i możemy sobie wypić na dwa razy jako środek moczopędny, bakteriobójczy i żółciopędny. Oczywiście są zwolennicy, którzy mówią w ten sposób, że bierzemy sobie jedną łyżkę owoców, zalewamy półtorej mniej więcej szklanki wrzątku, parzymy sobie, przelewamy to potem po odcedzeniu do termosu i sobie stosujemy w jaki sposób, że pijemy sobie to, wypijamy półtorej szklanki w ciągu dnia po posiłkach mniej więcej, po jedną, dwie łyżki po posiłkach, żeby po prostu tego nie było za dużo naraz. I najważniejsze, żeby to było ciepłe. Czyli, kochani, możecie sobie wypić, podzielić sobie na dwie części i wypić jakby jednorazowo, a możecie też w takich problemach wypijać sobie po dwie, trzy łyżki cały czas, żeby to było w termosie i wypić to w ciągu dnia. Bardzo dobre jest również winko jałowcowe. Bierzemy sobie mniej więcej 50 gram tych rozdrobnionych owoców, musimy je utłuc. Ale tak delikatnie, żeby po prostu tylko rozgnieść, żeby one były delikatnie rozgniecione i zalewamy te owoce 1 litrem wina, najlepiej wina gronowego czerwonego. Stawiamy to wszystko na źródło ognia i sobie po prostu to ogrzewamy aż do wrzenia.
Czyli to nam musi zawrzeć. Jeżeli to nam tylko zawrzeje, my od razu to odstawiamy i szczelnie zamykamy, czyli możemy przelać to z powrotem do jakiegoś naczynia z nakrętką i odstawiamy sobie to zamknięte na 3 dni. Czyli, kochani, 50 gram owoców, które sobie delikatnie rozdrabniamy i zalewamy 1 litrem wina, najlepiej czerwonego gronowego wina. Stawiamy na źródło ognia i tylko to zagotowujemy, czyli doprowadzamy do wrzenia. Jak to już nam zawrze, od razu odstawiamy ze źródła ognia i sobie trzymamy szczelnie zamknięte w jakimś słoju przez 3 dni. Zostawiamy to sobie na 3 dni. Po tych 3 dniach odcedzamy te owoce i zlewamy płyn, czyli nasze winko, do butelki. I sobie to pijemy, kochani, codziennie rano na czczo kieliszek jako środek przede wszystkim oczyszczający i moczopędny, a mniej więcej na pół godziny przed posiłkiem na przykład są osoby, które nie mają apetytu, zwłaszcza osoby starsze, kiedy nie mają apetytu, zwłaszcza osoby w takim czasie rekonwalescencji po na przykład długich i ciężkich chorobach, jak najbardziej. Owoce jałowca oczywiście możemy też używać doustnie przy zaburzeniach trawienia, przy wzdęciach i tak dalej. I to jest się tak robi, że rozpoczynamy na przykład od 4 sztuki, codziennie zwiększa się dawkę o 1 sztukę, aż dochodzimy do 15 owoców dziennie, po czym codziennie przyjmujemy o jeden owoc mniej, aż dochodzimy do jednej sztuki i na tym kurację kończymy, kochani. Ale tu też trzeba uważać, bo często może to po prostu zbyt silnie działać. Nie wszystkie osoby mogą, czyli kochani, ostrożnie. A kąpiel jałowcowa jest fantastyczna, bo po prostu działa pięknie na naszą skórę, działa również pięknie bakteriobójczo, bo przecież jak siedzimy w wannie, prawda, to również wdychamy te opary, też działa pięknie i na nas do środka. Bierzemy kilogram mniej więcej młodych gałązek i gotujemy sobie w 2 litrach wody. Te gałązki najlepiej, żeby były też pokryte owocami sobie. Po przestudzeniu to sobie tylko po prostu zagotowujemy. Jak tylko zagotujemy, odstawiamy na chwilę i potem sobie to przecedzamy do wanny. I dopełniamy sobie wannę, bo to tak naprawdę, kochani, temperatura kąpieli mniej więcej 38 stopni i wody powinno być tak 1/3 objętości, prawda, żeby nam się nie wylała. Czas kąpieli 15 minut najwyżej. Przy reumatyzmie, przy artretyzmie, przy wypryskach skórnych, kochani, jałowiec jest cudownym środkiem, bardzo fajną rzeczą, którą należałoby stosować przy tego typu problemach. A widzicie Państwo, jeszcze jest jedna rzecz, a mianowicie, że możemy zrobić sobie powidła z owoców jałowca. Jest to pracochłonne, ale warto, kochani, sobie zrobić, ponieważ one pięknie działają przy różnego rodzaju problemach. Właśnie przede wszystkim Przy problemach trawiennych, tak, przy różnego rodzaju wzdęciach, przy problemach na przykład z bakteriami w naszym organizmie, fajnie można zastosować. Bierzemy sobie świeże owoce, teraz możemy je zebrać, kochani, i gotujemy. Czyli na przykład bierzemy sobie mniej więcej, ja wiem, pół kilograma owoców, 30 deko. Zalewamy taką ilością wody, pół kilograma mniej więcej, to sporo jest, ale jak strząśniemy z krzaków, to nam akurat to wystarczy na powidełka. Co robimy? Po prostu wkładamy do garnka te owoce, mniej więcej tak 30, pół kilograma i zalewamy wodą, żeby woda po prostu tylko przykryła te owoce, kochani. I po prostu je gotujemy. 20 minut, 30 minut, bardzo wolniusieńko. I po tym zagotowaniu ten płyn przecedzamy, a owoce wyciskamy, ponieważ jak one się nam zagotują, to stają się takie miękkie. Najlepiej przez jakąś gazę wyjałowioną. Czyli mamy płyn. Jeżeli mamy litr tego, mili Państwo, płynu, to dodajemy na litr około 15 deko cukru i dopiero teraz smażymy te nasze owoce. Do konsystencji tak mniej więcej gęstej śmietany, nie wiem, konsystencji miodu. Także, kochani, ja dokończę po przerwie, za chwileczkę się znowu spotkamy.